Hmm,
Ale te hamulce są fajne.
Takie trochę zużyte już chyba.
Trzeba klocki wymienić.
<laughs> Trzeba klocki wym...
Co srasz?
O, ty gnoju. Skąd to? Tam siedzi.
Jest tu chlebem i solą, a ten...
Oni to gniazdo mają.
Ano.
O. Co?
To co? Witamy w Koło Fortuny.
<laughs> Witam, witamy w naszym teleturnieju.
Instagram. Część druga programu Łamanie kołem.
Łamanie kołem. Ty, co jest? Nie, nie rusza się. Nie. I teraz w tym momencie powinno tylko tak mm, w jedną stronę. Witamy w naszym teleturnieju Koło Fortuny. Dzisiaj, dzisiaj będzie łamanie kołem. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. No wiesz, takie stepy akermańskie tam są.
Ja chcę dubstepy. Dubstepy akermańskie chcę.
<laughs> Dubstepy?
Tylko polecieć teraz.
Dubstepy akermańskie, spoko. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu, wóz nurza się w zieloności jak łódka brodzi. Wśród fali łąk szumiących, wśród kwiatów powodzi. A tam jedzie ciężarówka i smrodzi. Co?
Lollipop, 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 lollipop.
Kurde, ale... Dobra, może ułożę co innego.
Siedzi, ale tak trochę.
To co innego można ułożyć?
Życie se kurwa.
<laughs> To ma sens. Dobra.
Jeszcze głośniej ci zarzucił.
A może tam jakiś menel śpi on... Uwaga, pociąg. Ale który? <laughs>
Jezu.
Top Humor dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Ludzie o innym poczuciu humoru macie teraz problem.
Za dwanaście minut, siedemnasta piętnaście. O, wow, ale mnie plecy bolą.
Widzisz, powaga sytuacji cię przytłoczyła.
O! Właśnie przeskoczyły mi cztery kręgi. W tym szyjny.
To jest kamień do pizzy, ten sławny.
O, to skąd, skąd oni biorą kamienie do pizzy?
Twój stary robi na blasze i mówi, że jest lepszy.
Kurde. Chcecie kamień do pizzy, musicie jechać na peron w Bytomiu.
Peron, Bytom, B, B T.
B jeden.
B T, nie słuchajcie go.
B, B jeden.
Analfabeta.
B, B jeden. Obrócę to w montażu, będzie B jeden.
Ale musicie być konkretnie o tej godzinie. Bo wtedy inaczej nie są gorące. Pamiętajcie, to jest jedyny gorący beton w twojej okolicy. Ja pierdolę. Wiecie, to widzisz?
Mhm.
Skoczyło z tego.
Tak, tak, tak.
Cytując klasyk, szyny były złe.
Yy, podwozie też było złe.
A, a, a podwozie, te, podwozie też było złe.
Pytanie, czy po tym można chodzić?
Znaczy generalnie rzecz biorąc nie można, ale kto pytał.
W sensie na zasadzie bardziej chodzi...
Po tym wydaje mi się, że tak. Ale, ci, ale powiem ci, że nie, żeby nie było na mnie.
Chyba tak.
Mogłem kam, mogłem kam dwa wyciągnąć sobie.
Kam dwa. Jak chcesz to wyciągnij teraz. Uwiecznisz mój upadek. Może lepiej nie. Ja w ogóle byłem pewien, że tu jest kabel, a to zostało tylko szpula. Czekaj. Muszę przeanalizować. Na czym to się trzyma? No nie powinno się nic stać. A to na zewnątrz, dobra.
Tak.
Skończ gruchać, bo... Je. Lęk wysokości, siema. Hmm. Tętno sto czternaście. Jeszcze chyba nie ma źle.
I ten postać, jak widziałem, jak przy tej krawędzi był, będzie wiesz.
Mhm. Ja pierdzielę. Nie, no to już jestem obsrany, przyznaję, no. I tutaj nie ma jakby czegoś chwycić kompletnie. O. A tu już jest cały zardzewiały. O. Jaka fajna śruba. To jest ten moment, kiedy z innych perspek- z innych perspektyw widzisz totalnie inne rzeczy, których normalnie wcześniej nie widziałeś. Okej. To strzela pod nogami. No cóż, yy... trzeba spiąć dupsko i przejść z powrotem. Najbardziej mam schizę na tym, bo to niby wygląda solidnie, ale z drugiej strony to jest tak powycinane i przy krawędziach może być pęknięte. I już bym wolał na przykład iść po tym albo po tym niż po tym, nie? Tylko znowu tutaj balans i lęk wysokości mówią siema. Ale dobra. O. Kurna, niczym kot. Taki trochę upośledzony kot, ale... Albo przezorny kot. Najbardziej przesrany moment. Rękawiczka ci w ogóle zleciała. Up.
Okej.
No to jest to przejście, no.
Eee, nie wchodzę do góry.
Co?
Podejdź sobie pod to wejście i się bardzo mocno na nasłuchaj. Słyszysz te buczenie? Ja wyszłem na krok i tu słychać, jakby dron latał nad tym, bo tak buczy. Ja już tak powoli się...
Kurwa, bo tu lata dron.
Jak dron?
Kurwa, to jest dron.
Co ty gadasz?
To nie jest ul, to jest kurwa dron.
Ja na początku myślałem, że to jest dron, ale...
To jest dron.
Serio?
No serio, bo było cisza, cisza, cisza i nagle usłyszałem.
Może ktoś se tu lata dronem?
Tylko nie widzę, bo tam jest centralnie słońce.
Co?
Centralnie spod słońca jest.
Aha.
Gołębia.
Mam dla was złą wiadomość. osiemnaście procent baterii. A, a GoPro się grzeje jak... Jak kamień do pizzy, o.
Ja chciałem uniknąć tego, ale tylko chciałem, żebyś ty to powiedział.
P O V dwa. Cam dwa. Chcecie drugą perspektywę, wpiszcie... Yy, nie wykrzyknik, ukośnik cam dwa, slash, slash cam dwa.
Wykrzyknik kam dwa. Czemu ukośnik? No, ukośników używało się w C S jeden sześć ileś lat temu. Teraz wszędzie są wykrzykniki.
W Minecrafcie jeszcze są. Game mode jeden.
Ja pierdzielę, naprawdę. Za ile ten autobus?
A kiedy miał jechać? Nie no, chyba piętnaście po, chyba. A jest osiem. Albo dziesięć po? Zajebista praca tam goście, co sobie tam siedzi. Przecież tu się nic nie dzieje.
No nie, no nie do końca.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Tu się nic nie dzieje, tylko że chłop obsługuje kurna dziesięć kilometrów w każdą stronę.
A.
Jak nie więcej albo mniej. No nie wiem, no od tego punktu do kolejnego pewnie, tak? Do połowy.
Oj. Co tam biegnie? A to ptak. Czy ptaki mogą biegać?
No tak.
Ale one podskakują tak śmiesznie. Chociaż czekaj, zależy, bo są ptaki, które naprawdę biegają, na przykład strusie.
A, mrów. Właśnie popełniła samobójstwo.
Zdarza się. I se przeczekamy chwilkę, no.
Co ty?
To.
Chłopy.
Hm? A. No spoko.
No nie hałasuj tym szkłem.
Ciężko nie hałasować tym szkłem.
Ja idę drugą stronę obadać.
Okej. Jakieś ziomki. Tu sobie jeszcze ziomki. Dron?
Lata.
Tak, ma lata.
No widziałem.
Ale to powiem ci, że ktoś z daleka nie steruje.
Widziałem tu. No. Z Mavic siedemdziesiąt.
Bo...
Nie.
Bo tu nie ma nikogo. Jeszcze przeszedłem się tu zobaczyć. Stoi tu jedna taka, taki van. Pod tym. Biały.
Pierdolę.
Zobacz.
Fajnie.
Jakiś gościu jeden w nim siedzi.
Taki bank z serii darmowe cukierki.
<laughs> No. Nawet bardzo.
Dobra, tu są chłopy.
Ta?
Czerwone coś stoi, w trójkę są. Eee, jeden z pilotem normalnie.
O, widzę. Patrz na lewo.
Co mówisz?
Nie patrz na lewo, mówię.
Nie no, mówię ci, ja nie mam problemu z widokiem, tylko...
Ja właśnie mam z widokiem najczęściej.
To jest to drewniane słowo.
Wiesz, ja, ja mam na takiej zasadzie lęk wysokości, że...
To teraz spójrz, żeby iść tam w wysokie miejsce, to jest...
Że ja się boję przestrzeni.
Proszę?
Ja się boję bardziej przestrzeni. Ja nawet w górach odczuwam lęk wysokości.
Wiesz ten... Boję się otwartej przestrzeni, kurna, i jeszcze mieć klaustrofobię do tego. Gapią się.
Tak.
Nie wiem.
Aha. To jest wyjazd, nie?
Jeszcze jeden gdzieś jest, bo ich trzech było.
Aha. Może ten trzeci gdzieś tam blisko, nie wiem.
Może stwierdził, że wiesz, bezpiecznie.
Aha. Ta chyba sesja czy coś, nie wiem. Dobra, olać. No. Znaczy no, w sensie...
I ten trzeci z tym dronem jestem ciekaw.
<clears throat> Nic. No.
<coughs> Idziemy dalej szukać wyjścia z Bytomia. Kończy mi się bateria za niedługo. trzydzieści pięć procent. Szybko poszła ta bateria w porównaniu do tej pierwszej. Ale już chyba wiem dlaczego, bo GoPro jest nies-, nie, niesamowicie nagrzane. Bytom, Bytom, Bytom. Bytom dworzec. Lepiej schować kamerę. Dobra. <laughs>